Siemanko widzowie. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować mody, a raczej menu menyoo i script hooka do G T A pięć. Pierwsze, co musicie zrobić, bo jest nowy anti-cheat w G T A battle eye, który nie przepuszcza nawet menu menyoo, który nie jest wirusem ani anti-cheat, jakimś cheatem. Musicie wejść w koło zębatkę, właściwości i tutaj jak macie ogólne, wpisujecie myślnik no, my, myślnik no battle eye. Jak już to wpisaliście, zamykacie sobie to i powinna wam się zmienić nazwa z, na Grand Theft Auto pięć Legacy i Grand Theft Auto Enchanted. W sumie to nie wiem, co to daje za różnicę. Ale dobra, jak już to zrobiliście, wchodzicie sobie w Chroma, wpisujecie sobie G T A pięć Mods i pierwszego moda, jakiego instalujecie, to jest menyoo, menu Enjo tak zwany, gdzie download, e, tego download, download i już wam się tu pobierał pięknie. Teraz jeśli chcecie script hooka, to wchodzicie tu, wpisujecie, z, e, znaczy w toolsy możecie wejść też, jest script hook plus native trainer. Klikacie down, download i klikacie done. Jeżeli wam się pojawi taki jakby takim samym pismem, e, G T A pięć, G T A cztery, to klikacie G T A pięć i, i wpisujecie native, e, script hooka, znaczy się. Klikacie download i klikacie zachowaj, bo to komputer uważa jako wirusa. Ale tym wirusem nie jest. I teraz po tym, jak zrobiliście, wchodzicie sobie w eksplorator plików i pamiętajcie, że mieć jedno G T A jakby takie czyste, a drugie mieć ten z modami, zmodowane, no.
Zmodowane.
Klikacie drugi eksplorator plików, sobie zwijacie to okienko, o Boże. Pyk. Wchodzicie w pobrane i macie coś jak script hook i menu menyoo. I otwieracie sobie pie-, i możecie sobie te pliki w ogóle włożyć na pulpit, my już mamy tu wyłożone. I sobie otwieracie, na, możecie, w sumie chyba nie ma różnicy zbytnio. I klikacie bin i wchodzicie sobie tu, Grand Theft Auto i tu. Dodajecie dinputa, już jest wsadzone, więc nie będziemy drugi raz wsadzać. I native, e, trainer kropka A S I. Czekam, muszę sprawdzić. Eee, script hook. A nie, sorry widzowie, jednak tego musicie wsadzić. O, tego tam wsadzić. No i jak już to zrobiliście, to dobrze. Teraz sobie otwieracie drugiego, czyli menu menyoo.
Wchodzicie znowu w eksplorator plików tu, tu i musicie wsadzić menu Menjo A S I i, i, me, i menu staff, który jest jakby odpowiednikiem takiego pliku działającego.
I menu staw.
No jak to wszystko już pobraliście, to proszę, G T A powinno być zmodowane. Jeżeli źle coś zrobiliście, to obejrzyjcie sobie jeszcze raz cały poradnik, a w następnym odcinku pokażemy wam, jak instalować mapy, customowe mapy i takie rzeczy podobne, bo już sobie jedną taką mapę zainstalowaliśmy, którą był Las Venturas, ale to pokażemy w następnym odcinku, jak zrobić, cały tutorial będzie.
Pokażemy jak skrypty. Chociaż wygląd mapy możemy pogla- pokazać, no.
Pokażemy wam przykładową mapę, którą mieliśmy. Dobra, po tym jak was wczytało do G T A, musicie kliknąć sobie F osiem i proszę. Was menu Menjo pięknie sobie działa. Pokażemy wam jeszcze przykładową mapę. To jest Las Venturas, którą pokażemy w następnych odcinkach. Tylko muszę się zorientować, pod którym to było guzikiem. Uuu, nie wiem właśnie, poczekajcie widzowie chwilę. Dobra, rzuciłem widzowie, musiałem się zorientować i jest to po... A, później pokażę w następnym odcinku. Pokażę wam pierwszą mapę, znaczy pierwszą mapę, którą się udało pobrać bez żadnych problemów. Mapa jest na, ten, w połowie, dlatego że twórca jeszcze nie stworzył jej całej, ale ona będzie gdzieś mniej więcej tak nawet poza obszary. Możemy wam go pokazać, tą mapę jakby pokazać. Eee, vehicle, options, spawner, save it. Pojedziemy moim już autem. Eee, spawn. O kurde, nie! Woda! Nie, nie, nie.
Co?
Muzyka, prawa autorskie. Mm. Dobra, wróciłem, bo musiałem w, zapauzować muzykę, żeby ten... Żeby nie było później prawa autorskie. No i mapa mniej więcej tak wygląda. Jakby jakieś obrzeża czy coś takiego, gdzie nie ma jakieś interior, na przykład tutaj...
Interior jest.
A właśnie, musimy wrócić tam się.
Lotnisko.
Jest lotnisko, jakby nie, nie każdy interior tu działa, ale przy samych granicach mapy jakby nie ma tekstur, ale to dlatego tylko, że twórca jeszcze tej mapy do końca nie stworzył. Ta mapa się jakby dalej tworzy. To jest wersja jeden zero. I do wszystkich modów wam poddamy linki tam w komentarzach. Czy w komentarzach, w opisie, bo w komentarzach to to nie działa.
W opisie.
No i jak widzicie, to jest full interior, wszystko działa. Jak widzicie, pięknie tu wszystko działa. Jeżeli byście się pytali, garaż też działa. Tu garaż działa. Jak coś, to, to było wszystko w imieniu nauki. No i tu się taki jest garaż. Możemy wam jeszcze pokazać lotnisko.
Trainera pokaż.
E, co, co pokazać?
To jest script hooka, Jezu. Sorry, script, script hooka.
I je, je, jeszcze pokażę wam script hooka. Znaczy to jest e, od menu Menjo też jakby. Więc lecimy, żeby nie tak jakby ten odcinek długo nie trwał. Lecimy i tu jest, jak widzicie, taki hotel chyba, albo jakiś taki motel.
E, ta, jakiś hotel czy coś. I tu jest lotnisko. Ale tym już pokażemy wam w następnym odcinku, jak to zainstalować. No i co, no tyle. No, je-, jeżeli chcecie więcej takich podobnych odcinków albo z innych gier, to piszcie w komentarzach, subujcie, lajkujcie i będzie więcej takiego contentu, więc co.
Tego nie widziałem.
No. Elo!